Cześć, tu Artur Owczarek. W tym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób samemu stworzyć sobie takiego beana, który będzie produkował jakąś metodą fabrykującą na jakieś obiekty. Damy na to, że chcemy sobie tworzyć użytkowników. Stworzę sobie nowy klasa user i ten user będzie miał prywatny konstruktor. W ten sposób nie będzie można tworzyć sobie instancji tego użytkownika, ale będzie miał też metodę, nie wiem, age, jakikolwiek by to miało sens. Ok. Tak, na szybko naskrobana jakaś metoda. I zwracamy tak stworzonego użytkownika. No i tu mam nadzieję, że jest dla Ciebie oczywistym, że takiego użytkownika nie stworzymy sobie w tradycyjny sposób operatorem new gdzieś powiedzmy w jakiejś metodzie main, no bo konstruktor jest prywatny. Jedyną metodą uzyskania takiego użytkownika jest metoda getInstance. No co jeszcze chcemy? Zrobimy sobie metodę toString. Alt Shift S, generate toString, OK. I to nam wygeneruje takiego stringa na podstawie tego użytkownika. W tym naszym projekcie mamy pusty kontekst i pustą metodę main. Stworzymy sobie teraz tego użytkownika jako beana. Bean ID równa się some user, class równa się user, factory method. A i tutaj jest jedna rzecz, o której zapomniałem, a czasami się to zdarza. Ta metoda fabrykująca musi być Statyczną metodą static, static, static. Możesz się tego domyślić, jeśli tutaj po Ctrl spacja nie podpowie ci, no nie podpowie ci żadnej metody. Coś takiego zamykamy. No i musimy jeszcze podać dwa parametry, bo w tej chwili no, wybuchłoby nam. <coughs> Możemy sobie ten kontekst uruchomić. Zobaczymy, jak nam wybuchnie. A tutaj korzystamy z tego, że użytkownik ma metodę toString, która zostanie tutaj wywołana. Uruchamiamy. Fru. No i tu nam coś wywaliło. No, znaczy się, że nie znalazło konstruktora, czyli ta metoda to tutaj wypisało, że ta metoda fabrykująca, no nie ma takiej metody fabrykującej o takiej nazwie, która miałaby no, 0 parametrów. Dlatego musimy tutaj te parametry podać. Konstruktor arg, wartość pierwszym, tutaj mieliśmy name, pierwszym argumentem było name, na przykład Janek. O, coś takiego. Odpalamy ten sam program. No i widzimy, że w ten sposób dodał nam się Janek, który ma 43 lata. W tej lekcji miałeś okazję się przekonać, jak tworzy się własne metody fabrykujące i jak wykorzystuje się je w Springu. Żeby stworzyć metodę fabrykującą, ważne jest to, żeby stworzyć jakąś metodę, która coś zwraca. No i ta metoda musi być koniecznie statyczna, żeby można ją było w taki sposób wywołać. Taka metoda może mieć jakieś parametry, które wykorzystujemy w dowolny sposób. Nazwę tej metody podajemy w factory method, nazwę klasy, w której znajduje się ta metoda, no podajemy w atrybucie class, a te argumenty dla metody podajemy tymi tagami constructor arg.